Puste galerie. Wszyscy zamaskowani. Kurczę, to się odbije ciężko na ekonomii, ta druga fala wirusa. Jeden z najpopularniejszych sieci odzieżowych, coś takiego jak Zara, tylko że chińskie, nazywa się Only. Relx. Mają kosmetyki, widziałem polskie kosmetyki tam, ale pustki. Widziałem trochę ruchu na górze. Ludzie wchodzili przez Auchan robić zakupy, no bo trzeba jeść. Tutaj zwykle są tłumy. Tu się nie da przejść. Stratowany, zdeptany. Zwykle jestem, rzadko chodzę. To już pierwszy raz od pół roku jestem tutaj. Coś miałem ostatnim razem kupować. A, parę skrzynek Coca-Coli potrzebowałem. I musiałem tutaj kupić, bo jakoś nie mogłem zamówić. Huawei pusty. Trochę nie stanęli nigdy na nogi po sankcjach Jankesów. Lincoln. O dziwo Lincoln się robi bardzo, bardzo, bardzo popularny, mimo jego ceny. Nie wiem, czym to jest spowodowane. Dobra jakość samochodów. Zresztą mój Ford jest właśnie na bazie tego Lincolna. Praktycznie identyczny. Z tą różnicą, że oni mają brand Lincolna. A co dzisiaj robię? Dzisiaj muszę kupić rakiety do tenisa. Mam umówione spotkanie tenisowe. Qifentien. Bardzo popularne herbaty z mango. Bardzo je lubię. 20 juanów, pychota, pierwsza klasa. O fakcie o tym, że galerie sobie już nie radzą tak dobrze jak kiedyś, świadczą, że wynajmują takie przestrzenie w środku galerii. To kiedyś była dosyć taka zasobna galeria, ale teraz wynajmują ich takim lotnym sprzedawcom. Ja idę po rakiety tenisowej, do rakiety do badmintona, bo połamałem ostatnio do badmintona, miałem ciężki mecz, 2 godziny. No i zmasakrowałem rakietę, to znaczy za silne uderzenia robiłem i się wygła, czy wygięła, nie wiem. Popularne pieczywa z mięsem tutaj, bardzo popularne. W środku jest taka kulka z mięsem, a na zewnątrz jest groch, sos z grochu i jak to się nazywa? Już zapomniałem. Sos z grochu taki na ostro. Zwykle te pociągi jeżdżą, dzieciaki szczęśliwe na tych samochodzikach po całej galerii, no a dzisiaj pustki.
W głębi sieciówka też innej herbaty, tajwańska sieciówka herbaty, Echo. Wyobraźcie sobie, że zwykle w normalne dni jest tutaj tyle ludzi, że nie da się przejść. Po prostu nie da się przejść w rzece ludzi. A to są herbaty właśnie tutaj. Owoc taro to taka, o tutaj, to taka blina, która rośnie w wodzie. Zero kalorii, ale wypycha. Moje ulubione grapefruit z mango. Cudowne. Zaraz wam pokażę tutaj. Ta sieć jest japońska. Zapomniałem. Aha, już wiem. Ci specjalizują się w słonej bitej śmietanie. A tu Lynko. Lynko to samochód coraz popularniejszy na drogach. Młodzież go często i gęsto buduje. To jest platforma XC40 Volvo. Bo to jest produkt Geely. Lynko wykupił to. I nawet się dosyć sprzedaje. Jak dla mnie ceny trochę zaporowe. Nie sądzę, żeby to auto było warte więcej niż jest warte. No ale wartość oparta jest na wartości. Każdy inaczej odbiera wartość. Trzeba przyznać, że auto jest ładne. Nie przeczę. Silnik w środku mocny, w turbie. Nowa moda w Chinach to jest takie kampingowanie, ale dzienny kamping, nie kilkudniowy, ale dzienny. Rano jedziesz, rozbijają sobie namioty, grillują, a później kampingują. Popatrzcie, zaraz przy wejściu to jest taka popularność, teraz się zrobiła. Nawet mają grilla, ale grille coś ostatnio ograniczają, nie pozwalają grillować. Ale widzicie, to jest potężny biznes. To jest teraz totalnie szał. Kociołki, nie kociołki na herbatę, stoliki dla milusińskich, tego typu rzeczy. Zresztą Suzhou to jest zagłębie takie sportowo-namiotowe tutaj. I jest tego jak czego dobrego. To jest Decathlon. Popularna sieciówka. Zaraz muszę znaleźć, gdzie są moje rakiety. Kiedyś jak nie mogłem znaleźć butów, mam wysoką łapę 45, to kupowałem tutaj buty. Teraz już ogólnie dostępne są wysokie łapy, bo młodzież chińska już rośnie teraz takie 1,70 m, 1,80 m. Dzieciaki to jest normalka, także jest dużo już rozmiarów butów na duże łapy. Wielkoluda. Szukam, szukam, szukam. O, tutaj są. Potrzebuję jedną rakietę tenisową. Ja jej niszczę, więc ja nie potrzebuję żadnej super drogiej. Potrzebuję taką zwykłą, taką do zabijania much, bo wielkim tenisistą nie jestem. A klientów mam takich, że wolę z nimi przegrać niż wygrać. Proszę. $8. Akurat w sam raz. Takie coś. Nie będę kupował droższej, bo pewno ze złości Lub z nerwów ją roztrzaskam. Ostatnim <laughs> razem przegrałem dosyć sromotnie i strzaskałem całą rakietę. Aha, jeszcze piłki potrzebuję. Nie mają tutaj piłek? No nie widzę, zaraz znajdziemy. Moda pastelowa dla pań. Buty tenisowe. One są od najtańszych, 99 juanów, do butów po 500 juanów. A gdzie są piłki? Gdzie są piłki tenisowe? Nie widzę piłek tenisowych. O, już są na ścianie. Chyba nie mogę ich znaleźć. Ale zaraz, tutaj coś mam. Proszę. 29. To jest 5 dolarów. Tak? 5 dolarów. Wystarczy. Raz, dwa, trzy, cztery. No i jeszcze rakietę do badmintona, bo połamałem swoją i potrzebuję też lotki. Też tradycyjnie. Wow, wszystko wykupione. Było parę dni ciepłej, fajnej pogody i wszystkie tanizny wykupione. A nie widzę ich. No to nic, to tylko lotki kupię, bo muszę kupić taką tanią, znaczy muszę. Chcę kupić tanią, bo to nie ma sensu, bo nie jestem ani tenisistą pierwszej klasy, a gram tylko dla rozrywki. O, tu jest moja. Także znalazłem. Wystarczy. Koledzy grają drogimi po 700, 800, ale ja nie jestem takim dobrym rakietkowcem, dlatego gram takimi zwykłymi. No tą połamałem ostatnio, także ta wystarczy. 7 dolarów dla świętego spokoju, żeby się ze mnie nie śmiali. I jeszcze potrzebuję shuttlecocks, ale shuttlecocks, czyli te lotki, kosmicznie drogie. Kiedyś była tutaj taka półka z tanimi. Nie ma jej. Wszystkie są super mega drogie, a były takie po 19, a teraz są już tylko po 49. No nic, jak się nie ma co się lubi, to się lubi co się ma. Przyznam, że prawdopodobnie bym kupił droższy sprzęt, ale nie jestem dobrym graczem,
据不完全统计，我国每年塑料废弃 量超过500万吨。
stąd też nie poradzę sobie.
小小的塑料袋需要 至少200 年才能降解，由此造成的危 害无可估量。
Może kiedyś będę na tyle, że będę sobie mógł kupić rakietę i ją naciągnąć.
保护环境，人人有责。
To zobaczymy.
即日起，我们将不再使用 塑料袋，推荐您 自 带环保袋，或选购可以 租用的 环保购物袋。
Pusto, totalnie pusto. Rowery były kiedyś popularne, ale rowerów nie ma. Rowerów, chętnych do kupowania rowerów już nie ma dużo.
拒 绝白色 塑袋，我们一 起环保。
Chociaż muszę przyznać, że podrożały. Kiedyś rowery były tak po 500 juanów, 100 dolarów, 150 dolarów. Ale teraz tak bez 1500, 500 juanów to nawet nie wchodź do roweru, bo są drogie.
先不可年代，据不 完 全统计，我国每年塑料废弃量超过500万吨。小小的塑料 袋需要至少200年才能降解，由此 造成的危害无 可估量。
Są składaki tanie i są też wyczynowe drogie. No ale ja nie jestem aż taki dobry.
保护环境，人人有责。即日起，我们将 不再提供塑料袋，推荐您 自带购物 袋或选购可以租赁的环保购物袋，拒绝白色污染。
Dla milusińskich, a chcesz przetestować rower, no to mają tutaj takie miejsca. Wiatraki. Ja byłem dzieckiem, to miałem taki wiatrak na swoim składaku.
我 们一 起 行动。
Składany był taki na pół, że mógł się mieścić do przyczepy trucka. A milusińscy ostatnio wielka moda na rollerblades, także półki puste. Nie wiem, czy to wykupili teraz przed weekendem, przed poprzednim weekendem, jak było ciepło, czy to jest po prostu łańcuchy dostaw troszeczkę się sypią. A myślę, że jedno i drugie. Ludzie wykupili, a i dostawy nie kwitną i też się nauczyły sklepy, żeby nie składować, tylko nadrabiają to, co potrzebują. Nie nadrabiają, nie robią restockingu tego, co nie potrzebują. Patrzcie, na przykład moda męska totalnie pełna, ale nikt tego nie kupuje. Raz, że ta moda taka dziwna, a dwa, że akurat Auchan nie ma najładniejszych tych rzeczy. No proszę, teraz są już wszystkie 42, 43, 45 brandy Auchana, ale nie są to najładniejsze designy ich własnego brandu. Jak się nazywa? Quechecza? No ale każdy sobie coś wybierze. Dobre, co tutaj jest, co się podoba, to, że to wszystko jest budżetowe w tym Decathlonie, bo jest duży nacisk w mediach i w opinii publicznej na rozwój i ruch dzieciaków. A wristwatche do biegania. I to nie są takie drogie. Miałem właśnie jeden wristwatch, ale kupiłem sobie go taki prosty za $20, ale się zepsuł. Pewno było zaplanowane, że miał działać tylko miesiąc, a później wymienić na nowy. No taka ekonomia teraz jest, że wszystko trzeba wymieniać na nowe. Myślę, że tyle na tyle. Mam na imię Jarek, a mieszkam w Chinach od 12 lat. To jest chiński biznes. Do usłyszenia.